Dzień dobry, jestem, jestem Pola z Akademii Przygody i dzisiaj wam pokażę eksperyment kolorowy sól. Jest potrzebny do tego nam kreda różowa, niebieska i fioletowa.
I sól, tak?
I sól.
No nasyp trochę soli.
Nasypię sol, soli na talerzyk.
Mhm.
I teraz będę to smarowała kredą.
I jaki mamy kolor soli?
Różowy, niebieski, fioletowy.
I co można z taką solą zrobić? Fajną ozdobę, prawda?
Fajną ozdobę nawet.
Super. Powstała nam kolorowa sól, tak?
Tak. Pa!